Dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu dla Skorpiona na miesiąc grudzień. Talia, Talia Tarot for All Ages. Słuchajcie, już tak się nagadałam, bo codziennie robię tak dużo czytań mm, noworocznych, że język mi się <laughs> plącze, kiedy zaczynam mówić. No właśnie, i ogłoszenie. Robię dla Was czytania prywatne, zatem jeżeli ktoś chce, zachęcam do kontaktu mailowego. Robię również rozkłady na nowy rok. Natomiast proszę mieć na uwadze, że jest kolejka, więc troszkę trzeba będzie poczekać, ale ja na wszystkie maile odpiszę. Dobra, przechodzimy do rzeczy. Połowa znaków już jest wrzucona na nowy rok w tych ogólnych czytaniach, także zachęcam, żeby spojrzeć. Akurat nie pamiętam, czy Skorpion już był, czy nie. Chyba nie, ale nie jestem pewna. Dobrze, Skorpiony, przechodzimy do Tarota. Co tutaj w grudniu dla Was? Skorpioniki, grudzień. Grudzień dla Was, Skorpiony. Sześć mieczy, siedem denarów, pięć chyba buław. No, tak myślę, że to pięć buław. Jak widzicie, te karty nie, nie zawsze są podpisane, ale tak, to jest piątka buław. Zawalcz, zawalcz o to, na czym Ci zależy. Nie pozwól, żeby jakieś myśli Cię stłumiły. Nie oddalaj się, dopóki nie spróbujesz. Dobrze, Skorpiony. Grudzień. Z czym Wy tu wchodzicie? A z denarów, super. Co w przeszłości? dziesięć buław. Co nadchodzi? osiem kielichów. Wasze wyzwanie. Cesarz. Odpowiedź na wyzwanie. Co robić? Kapłanka. No, ja bym powiedziała, że wy jesteście w takiej ekspansywnej energii. To nie jest dobry miesiąc na podejmowanie ważnych decyzji życiowych, bo tutaj jakby one są podejmowane pod wpływem pewnych emocji. Karta kapłanki zachęca, żeby najpierw całą energię skierować do wewnątrz. Przemyśleć, posłuchajcie intuicji, zanim z tym cesarzem zadziałamy, bo z cesarzem to działamy tak na zasadach, tak? Czyli za, dla zasady coś, ale z kapłanką tutaj jakby jest drugie dno sytuacji i należałoby się wyciszyć, bo przychodzi coś nowego do Was. Ale mamy ósemkę kielichów, która pokazuje, że nie ma tutaj stabilizacji, szczególnie emocjonalnej. Też widać, że jesteście po jakimś trudnym etapie. No dobra. Mm. Rezultat.
No, jest trójka buław, czyli mam już plan, wiem, gdzie zmierzam. Ok, i rada dla skorpionów na grudzień. Pięć mieczy. Ulecz siebie, zanim tutaj będziesz chciał, Skorpionie, coś de- decydować, bo mnie się pokazuje, że ty możesz tutaj też e, pod wpływem takich niezdrowych emocji, szczególnie jeżeli jakieś rozstania w tle były, albo macie poczucie, że ktoś was źle potraktował, to wy możecie pod wpływem takiego, takiego zadośćuczynienia coś robić i to nie będzie zdrowe, zatem tutaj należałoby się wyciszyć, tak czuję. Jest trójka denarów w tle, więc sytuacja na pewno dotyczy was z innymi osobami. Zobaczymy, co. Zacznę od dziesiątki buław. Tutaj jakiś ciężki okres za wami. Co to jest? Dziesiątka mieczy. Ona jest odwrócona, więc to tak jakbyście w tym miesiącu dopiero zrzucacie z siebie balast, bo dziesiątka mieczy w pozycji prostej kończy się, akceptujemy. Dziesiątka mieczy w pozycji odwróconej kończy się i to niezbyt przyjemnie, ale niekoniecznie akceptujemy jeszcze, nie? Więc tutaj jakby Skorpion godzi się z jakimś zakończeniem. Wy macie jakąś trudną sytuację za sobą, to na pewno. Ja z denarów to już jest jakby nowa inwestycja, tak jakbyście chcieli nowy początek. Natomiast siódemka mieczy pokazuje, że kierują wami niezbyt mądre i dobre pobudki. Szczególnie jeżeli ktoś was zranił, to tutaj jakby z chęci zemsty, odegrania się albo szybkiego przejęcia kontroli możecie podejmować głupie decyzje w grudniu. Czyli na przykład, nie wiem, mój facet mnie zdradził yy, i ja teraz szybko wejdę w nowy związek, a najlepiej to jeszcze z jego przyjacielem. Nie dość, że się odegram, to jeszcze szybko się pozbieram i tyle, nie? To nie jest mądre, jakby nie róbcie tego. Bo pokazuje mi się, że ta propozycja, która tu idzie, ona jest kusząca, tak? To nowe, w co chcecie inwestować, ale siódemka mieczy to jest droga na skróty, to nie będzie działać. No i właśnie, i bardzo szybko się przekonacie, że nie działa, bo jest ósemka kielichów, czyli nie ma stabilizacji emocjonalnej i jest królowa kielichów. No to tutaj chodzi o naszą psychikę. Wy nie czujecie się stabilnie, albo osoba, która Wam tutaj chce coś zaproponować, nie jest stabilna emocjonalnie. Skorpion musi najpierw się z czymś pożegnać, coś odpuścić, zanim sobie otworzycie nowe drzwi. Tutaj rak jest w tle. Mm, mamy tego barana, mamy raka i ryby. No, tak bym to widziała, że najpierw trzeba poukładać siebie emocjonalnie, bo nie zainwestujecie mądrze swojej energii. Dlaczego? Bo cesarz jest na wezwaniu i to jest to, przejmuje kontrolę i cesarz to Mars, nie? On często działa pod wpływem złości. I jest dziewiątka kielichów, więc to jest takie, żeby komuś pokazać, że mam się lepiej niż wam się naprawdę, tak? Albo wam się wydaje, że szybciej odzyskacie dobre samopoczucie, jeżeli szybko w coś zainwestujecie. Niekoniecznie. Kapłanka mówi, czas y, troszkę się wycofać, y, przemyśleć, posłuchać intuicji, paź miecz odwrócony. Bo tutaj jakby też musicie uważać, jeżeli nie dotyczy to waszego wnętrza, to pojawi się jakaś osoba wokół was i to nie jest osoba stabilna.
To jest osoba, która może troszkę wykorzystać to, że na przykład byliście w trudniejszym czasie, więc jesteście podatni, coś Wam zaproponować i nie dotrzyma umowy. Wy musicie ufać intuicji tutaj bardziej, bo paź mieczy odwrócony, jakby wiedza nie wystarczy, tak? To, że z cesarzem ktoś mi zaproponuje coś konkretnego, z dziewiątką kielichów to jest przekłamane, to jest trochę naciągane. I z, tym, z tą kapłanką odpowiedź na wezwanie: posłuchaj intuicji, nie racjonalizuj, nie słuchaj rozumu, nie, nie próbuj już się kontaktować, tak? Rozmawiać, podpisywać. Wycofaj się, energia do wewnątrz z kapłanką kierowana jest, tam znajdziesz odpowiedzi. A dlaczego? No bo ja uważam, że rada ta piątka mieczy to jest tak, jakby ktoś się próbował odegrać. No jest ten kapłan, no. Tutaj jakby niezdrowe emocje rządzą kimś, to jest raz, a dwa, mm, to możecie być wy, to może być osoba w waszym otoczeniu. Mam takie paskudne wrażenie, że ktoś może wykorzystywać swoją pozycję, albo to, że ktoś jest teraz taki wrażliwy i próbować tutaj coś komuś wciskać niezdrowego. Czyli ktoś po prostu chce kogoś wykorzystać, umówmy się. W rezultacie mam trójkę buław, czyli jeżeli wy się trochę wycofacie i zamiast słuchać wiadomości, informacji, czytać, to posłucham intuicji, to będzie plan, będzie jasność. I jest siódemka kielichów, czyli wy dojdziecie do tego, w którą stronę zmierzać, co jest prawdziwe, a gdzie tutaj jakby mm, coś jest przekłamane wizerunkowo, tak? I znowu, czy ktoś nam coś proponuje, to zrozumiecie, że tu są trochę taki makaron, makaron na uszy nawijany, bo jesteście w takiej pozycji teraz wrażliwej, czy w takiej trudnej, to ktoś może chcieć Wam proponować coś, że Wam pomoże w imię czegoś, ale tak naprawdę nie są zdrowe intencje. Jeżeli Wy jesteście w takiej pozycji nieprzyjemnej i szybko chcecie coś nowego, żeby tylko głowę odciągnąć, no to też uwaga, bo się wpakujecie w coś mega niestabilnego i to nie zadziała. Skorpion ma zrobić krok wstecz. Mam też wrażenie, że tutaj trzeba wybaczyć. Wybaczyć sobie, wybaczyć w duchu komuś, zanim pójdziecie dalej, bo mm, ja czuję, że Was ktoś niezbyt przyjemnie potraktował. I z tym kapłanem dać sobie przestrzeń. Bo z piątką mieczy zadziałacie pod wpływem zemsty, y, takich niezbyt przyjemnych emocji, porażki i tak dalej. Natomiast kapłan prosi o wybaczenie, o uzdrowienie najpierw siebie. Przede wszystkim, bo nie ma tej stabilizacji w psychice, tak? Albo ta osoba wokół Was tutaj się pokazuje i wykorzystuje to wszystko, żeby sobie tutaj Was jakoś zmanipulować emocjonalnie. Zatem jeżeli się troszkę wycofacie i pozwolicie sobie na tę ciszę i na to, żeby słuchać intuicji, a nie to, co ktoś mówi, czy to, co wydaje się racjonalne, to zobaczycie, kto tutaj jakby jest prawdziwy, kto coś udaje, gdzie jest wasza droga. Więc to jest bardzo ważne w tym miesiącu. No, szczególnie, że tutaj jest gwiazda w tle. Zobaczcie, gwiazda pustelnik. Osiem buław. Wszelkie odpowiedzi znajdziesz w sobie wewnętrznie. Droga Ci się pokaże, jeżeli się wycofasz na momencik. Czwórka denarów, będziesz oszczędny ze swoją energią. Nie walcz z wiatrakami. Zatem tutaj trochę trzeba się zahibernować. To będzie dla Was dobre. Przyjdą odpowiedzi. Dobrze, zobaczę, co z księżycologii mamy.
Skorpion, księżycologia. Nadchodzi nowy początek, nie mam wątpliwości. No tutaj się coś skończyło i to dosadnie, prawda? Co jeszcze? Oczekuj potężnej zmiany. To dobrze, ona będzie na lepsze, ale tutaj widzisz, oczekuj, nie działaj. Nie działaj z wyprzedzeniem, bo możecie próbować sami coś szybko zmieniać, bo jesteście w niekomfortowej sytuacji, ale nie tędy droga. Tutaj trzeba trochę poczekać, aż sytuacja się ustabilizuje i wyklaruje, a w tle, zobaczcie, macie Skorpiona, przepracuj swoje lęki. No dobrze, to tyle. Dzięki za wysłuchanie i pozdrawiam.